Panie Stanisławie, środowisko Gazety Wyborczej widzimy, jak bankrutuje finansowo, bankrutuje ideowo. Jak pan sądzi, czy to już jest agonia tego środowiska, czy będzie jeszcze to środowisko jak Feniks?
Ja myślę, że będzie próbowało. To jest, wie pan, bardzo, znaczy, że jesteśmy w bardzo niebezpiecznym momencie historycznym, dlatego że naprawdę, znaczy powiem jedno, jeżeli by zostały, nie daj Boże, a pan prezydent Duda niestety w Nowym Jorku rozmawiał z Żydami teraz, jak w poniedziałek. Nie wiem, czy im jakieś w tym przedmiocie złożył obietnicę, bo w sprawie z walki z antysemityzmem to złożył, ale nie od pana prezydenta to wiemy, tylko z wypowiedzi Abrahama Foxmana do prasy tam amerykańskiej. No i, ale przedmiotem rozmowy były też roszczenia majątkowe. To jest szalenie niebezpieczna sprawa, bo zwracam uwagę na taką rzecz. Po pierwsze, one są w ogóle bezpodstawne. To od tego trzeba zacząć, bo gdyby nie były bezpodstawne, no to trzeba powiedzieć, trudno, to <laughs> pecha mamy, Pan Bóg nas opuścił i tak dalej. A nie są uzasadnione, więc są bezpodstawne. Ale i o czym innym chciałem powiedzieć. Otóż one są szacowane na 65 miliardów dolarów. To jest prawie tyle samo, co roczny budżet państwa polskiego. Prawie tyle samo. Polska nie jest w stanie wygenerować takiej gotówki bez spowodowania natychmiastowej katastrofy ekonomicznej i społecznej w kraju. Nie jest w stanie. To jest na 100% pewne. Zatem, jeżeli te roszczenia miałyby zostać zrealizowane, to musiałyby zostać zrealizowane w naturze. A to by oznaczało, czyli w nieruchomościach, bo tylko tak. A to by oznaczało, że środowisko obdarowane takim majątkiem dysponowałoby nim na terenie Polski, czy tej części, która z Polski w razie czego zostanie. To znaczy, że miałoby natychmiast dominującą pozycję ekonomiczną, a która by się natychmiast przełożyła na dominującą pozycję społeczną i polityczną. To środowisko stałoby się szlachtą. A zatem naród polski we własnym kraju zostałby zepchnięty do roli narodu drugiej, być może nawet trzeciej kategorii. Jest to bardzo poważne następstwa i dla państwa, i dla narodu polskiego jako takiego. Więc ja myślę, że jeszcze ostatnie słowo tu nie jest powiedziane. I jak zauważył wybitny klasyk demokracji Józef Stalin, w miarę postępów socjalizmu walka klasowa się zaostrza. No to się zaostrza.
Czyli wróciłoby to, co przed wojną było bardzo znane, takie powiedzenie, że nasze są kamienice, a wasze ulice, tak?
Bo obawiam się, że byłoby gorzej, że po ulicach też można było chodzić tylko w wyznaczonych porach.
Tak. No nie wiem, czy w szabat można było chodzić ulicami, no bo to, wie pan, a co byśmy mieli do gadania?
Ale w takim razie, jak to się ma do aktualnej sytuacji reprywatyzacyjnej w Warszawie?
Proszę pana,
Jest pochodzenia jakiego?
pani Waltz, nie wiem, no nie wiem, a jak pan wie, to chętnie się dowiem.
Ja czytam w internecie.
A nie, to w internecie, proszę pana, trzeba takie informacje traktować trochę ostrożnie.
Ale rządzi Warszawą.
No, więc jak, no tam, wie pan, ja myślę tak, że pani Hanna nie rządzi Warszawą. Warszawą rządzi mafia. A pani Hanna, która tam miała rozmaite orgazmy z Duchem Świętym, to ona jest znakomitym takim parawanem dla... No ktoś tam musi pełnić funkcję takiego parawanu i ona świetnie się nadaje. Przypuszczam, że ona nawet mogła nie być informowana o wszystkim. Po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy, prawda, jak śpiewa Wojciech Młynarski. Natomiast jedno jest pewne, że tego rodzaju, bo to skala tego jeszcze nie została w pełni ujawniona, że tego rodzaju przedsięwzięcie byłoby niemożliwe bez wiedzy, aprobaty i finansowego uczestnictwa tajnych służb. Byłoby absolutnie niemożliwe. Więc dlatego mówię o mafii. Dlatego mówię o mafii. Pani Hanna może tam wiedziała, może dostała tam, mogła sobie załatwić jedną kamienicę i to sobie załatwiła. Tak. Ale to tam, no coś tam trzeba, to jak to mówiło Pismo Święte, nie zawiążesz gęby wołowi młócącemu, prawda? No to i jej
No i jeszcze jak pan powiedział kiedyś, że nie ma takiej bramy, przez którą by nie przeszedł osioł obładowany złotem.
Otóż to właśnie. Tak jest, to od czasów starożytnych,
I właśnie to się wszystko wiąże razem.
tak, a reprywatyzacja, czyli restytucja mienia, no cóż, wie pan, ja akurat trochę na ten temat wiem, bo jeszcze na początku lat 90. w Unii Polityki Realnej przygotowaliśmy projekt ustawy stosownej, która przewidywała zasadę, że tam, gdzie to jest możliwe, to następuje restytucja mienia w naturze. Tam, gdzie to jest niemożliwe, no to w formie albo rekompensaty finansowej, albo udziału na przykład w formie obligacji Skarbu Państwa i tak dalej. I ponieważ UPR miał wtedy i ta grupa, która tam pracowała, posłów, bo ja nie byłem posłem, byłem sędzią Trybunału Stanu wtedy, przy tej ustawie to nie była liczna, więc ja zaproponowałem, żeby ten projekt ustawy przedstawić prezydentowi Wałęsie.
No i bo mówię, prezydent Wałęsa jeszcze nie, żadnej inicjatywy ustawodawczej nie zgłosił. Więc dobrze było, gdyby pierwsza inicjatywa ustawodawcza w jego wykonaniu właśnie była ta. Bo to no, taki ustrojowa ustawa o charakterze ustrojowym. No i to tym posłom się spodobało i w związku z tym załatwiliśmy audiencję u Wałęsy i poszliśmy. Ja mu referowałem, dlaczego powinien tę ustawę wnieść jako własny projekt. I podałem mu trzy powody. Po pierwsze właśnie, że to jest ustawa ustrojowa. Komunizm na czym polegał? Między innymi na likwidacji własności prywatnej. Tu nastąpiło przywrócenie własności prywatnej. No więc mówię, wypada, żeby pan, panie prezydencie, który jest to właśnie prezydentem takim tego, to żeby pan właśnie taką ustawę ustrojową wniósł jako pierwszą inicjatywę ustawodawczą swoją. Drugi powód to podałem taki, że jeżeli ta ustawa wejdzie w życie, to nastąpi restytucja własności i powstanie gruba warstwa właścicieli. W Polsce powstanie gruba warstwa właścicieli, którzy będą prawdopodobnie pamiętali, kto im odebrał, a kto im oddał. W związku z tym będą stanowili stałą bazę społeczną i polityczną dla formacji antykomunistycznych. No i wreszcie trzeci argument, to taki osobisty, mówię, pan pewnie będzie starał się o ponowny wybór i to będzie pański argument o bardzo dużym ciężarze gatunkowym. Jak pan go rzuci na stół, to każdą szalę to przeważy ten argument. I wygra pan powtórne wybory.
Bardziej niż 500+.
I Wałęsa nam odmówił. I Wałęsa nam odmówił. I ja wtedy, wie pan, zacząłem się zastanawiać, w co on tak naprawdę gra. No i kilka miesięcy później się wyjaśniło podczas tej lustracji. To się wyjaśniło wszystko.
Richard Hammond napisał taką książkę Dzieje Grecji, taka solidna książka. I tam generalnie z tego płynie wniosek, że wszystkie demokracje się same zamordowały albo po prostu zostały jako słabe projekty zamordowane po prostu przez imperia najczęściej. I czy pan uważa, że Angela Merkel, wpuszczając tych uchodźców, tych nachodźców, że to jest projekt, który ma odwrócić sympatię niemieckiego społeczeństwa od demokracji? No bo weźmy to na zdrowy rozsądek. Przecież ci uchodźcy się nie nadają do pracy tak naprawdę, bo oni najlepiej by siedzieli na zasiłkach i konsumowali. Ale na przykład no, ci zwykli Niemcy zaczynają się gorączkować, no bo <laughs> gwałcą im kobiety, robią im krzywdę, muszą na nich łożyć. I czy uważa pan, że jakieś koła niemieckie, czy przemysłowe, czy bezpieki podjęły decyzję, że 100 lat demokracji, która zmasakrowała przecież praktycznie całą Europę, podjęli decyzję, że czas to wszystko zwijać i wrócić do starych koncepcji?
Ja nie wiem, jaką decyzję podjęli, ale myślę, że jakąś podjęli. Teraz przechodzę do odpowiedzi na pańskie pytanie. Niemcy zostali po wojnie poddani co najmniej dwóm operacjom. Jedna była brutalna, a druga mniej brutalna, ale też skuteczna. Pierwsza to była denazyfikacja. To dosyć brutalna czasami była ta denazyfikacja. Druga to była operacja zoperowania Niemców multikulti, oduraczenia ich. Jedna i druga przyniosła rezultaty, ale jestem pewien, że są w Niemczech środowiska, i to dosyć wpływowe i takie dysponujące różnymi możliwościami, których ta sytuacja coraz bardziej martwiła. Coraz bardziej martwiła. No na tyle to trochę się zorientuję w niemieckich stosunkach. Mam tam przyjaciół i to od nich się <laughs> właśnie dowiedziałem, że są takie środowiska, które się martwią tym, że dużo Niemców zgłupiało. I przypomnieli sobie, jak już pani nasza złota narobiła tych głupstw z tymi uchodźcami, no to trudno, stało się, prawda? Ale przypomnieli sobie takie spostrzeżenie, które było bardzo popularne w Hitlerjugend. Co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Często Tusk to podpada.
No to tak, co cię nie zabije, to cię wzmocni. W związku z tym, skoro już ci uchodźcy są, no to wykorzystajmy ich obecność do tego, żeby Niemcom przywrócić poczucie rzeczywistości. Ja też nie byłem pewien, ale przekonała mnie jedna rzecz. Te zabawy sylwestrowe mnie przekonały. To tam w różnych miastach niemieckich to wszystko było, ale modus operandi był wszędzie identyczny. We wszystkich miastach oddalonych od siebie od setki kilometrów był identyczny modus operandi. Ja wyciągam z tego wniosek taki, że jakaś centrala musiała to przygotować. Byłbym zdumiony, gdyby się okazało, że w tych środowiskach tam, tych arabskich, muzułmańskich, niemiecki wywiad nie ma tego spenetrowanego agenturalnie. No, To byłbym po prostu zdumiony. Na pewno ma. No i poprzez agenturę ich wypuścił. Słuchajcie, co się zabawcie, tu nic wam się nie stanie. I tutaj panienki sobie pomacajcie. No i oni tak zrobili. To mówię, identyczny modus operandi. Widać, że ta sama ręka to tym kierowała. No i to w Niemczech wywołało szok, jak pan słusznie zauważył. Rzeczywiście, bo żadnemu Niemcowi nie przyszło do głowy, żeby tam stanąć w obronie tych panienek. No, to stosunkowo tanim kosztem, no niech się tu panie obecne nie gniewają, ale stosunkowo tanim kosztem rozpoczęty został proces przywracania Niemcom poczucia rzeczywistości. No bo tanim kosztem parę panienek zostało pomacanych, to nikt nie umarł od tego. Jeszcze tam będą miały wspomnienia do końca życia traumatyczne, prawda? Więc ten proces się rozpoczął, o czym świadczą chociażby wyniki wyborów. W dwóch landach już widać, że no a czym on się zakończy, to jak sobie tak pomyślę, to mi ciarki przechodzą. <laughs> To i wreszcie demokracja, bo to też pan zahaczył. Muszę się przyznać, że ja w ogóle nie wierzę w autentyczność demokracji politycznej. W ogóle nie wierzę w autentyczność demokracji politycznej. Dlaczego? Dlatego, że w każdym państwie, w każdym, musi być ktoś, kto gwarantuje ciągłość państwa. I w państwach o ustroju monarchicznym to jest dynastia. Jeden król jest głupi, tchórzliwy, tam niesprawiedliwy, łajdak, inny jest sprawiedliwy, odważny, dzielny i tak dalej. Jak ten głupi jest bardzo głupi, to ukręcają mu łeb albo duszą go poduszką i jakiś ambitny kuzyn zajmuje jego miejsce, no, dynastia trwa, wszystko jest w porządku. Gorzej jest, jak dynastia się urywa. Wtedy państwo może zmienić ustrój polityczny, ale czasami bywa tak, że jakiś ambitny młody człowiek z nizin społecznych mówi na moją komendę tam baczność i wszyscy jakoś się go słuchają i zakłada dynastię, znowu na 300 lat jest spokój. W państwach o ustroju republikańskim dynastii nie ma z definicji, prawda? Mimo że patrzmy, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, no też są takie quasi-dynastie. Rodziny z ojca na syna dziedziczą tytuł prezydenta, teraz żona po mężu i próbuje i tak dalej. No, jakieś takie namiastki dynastii powstają, żeby zapewnić ciągłość państwa. No, potem wychodzi coś takiego jak Obama, no i nie wiadomo, co z tym zrobić, prawda? No tak, no to państwo się śmiejecie, ale to naprawdę, no to 300 milionów ludzi i nagle Obama. No to kurczę blade, to przecież dla wielu ludzi to szok jest, no.
Nie wiadomo, czy on w ogóle, przecież nie można odnaleźć jego aktu urodzenia, oryginału. Nie wiadomo, czy właściwie... Tak, no zginął. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby on się odnalazł w Moskwie kiedyś. Tak, tak. Jakbym był szefem ruskiej razwiedki, to bym powiedział tym agentom, kto mi przyniesie, to ozłocę. No tak, mieć coś takiego, to Obamę można dyscyplinować w każdej chwili. Przecież skakałby przede mną z gałęzi na gałąź. Więc w ustroju republikańskim dynastii nie ma. I nie może być. A tam też ktoś musi gwarantować ciągłość państwa. I kto to jest? To jest albo wojsko, albo tajne służby, albo jedni i drudzy. I mamy dwa modele takie. No teraz to trochę zachwiało się, ale model turecki, ale taki stworzony jeszcze przez Kemala Atatürka w latach 20. XX wieku. Kemal Atatürk, jak modernizował Turcję, tam likwidował kalifat, to no wtedy już panowało takie gusło, że musi być demokracja, to mówi, jak już nie możecie wytrzymać bez demokracji, proszę bardzo, tam zakładajcie se partię, tam róbta se wybory, prawda, i tak dalej, ale ostatnie słowo należy do armii. Wygra jakaś partia, ale nie ta, co ma wygrać, to armia mówi, o, zaraz, zaraz, hola, jeszcze tu powtarzamy aż do skutku. To w Austrii też tak się stało, <laughs> prawda? Teraz 600% głosów w Linzu dostał kandydat zatwierdzony przez tamtejszy salon. No to pobił rekord Stalina, bo no tak, w pierwszym stalinowskim okręgu, państwo może nie pamiętacie, w pierwszym stalinowskim okręgu wyborczym miasta Moskwy w 1936 roku odbyły się wybory. I kandydat Józef Stalin dostał 120% głosów. No trochę było, <laughs> konsternacja była, ale wytłumaczono, że wyborcy z innych okręgów no już nie mogli wytrzymać, żeby nie oddać głosu na Józefa Stalina i kto ich tam wpuścił do tych, bo tam kontrolowali, ale jakoś no 120%, a tu 600%. 600%, no to już widać, że się już aż za dobrze się postarali. Więc turecki model jest taki, trochę chamski taki, że no, armia tam decyduje. Teraz trochę ich tam Erdoğan, że tak powiem, przetrzepał, tak, ale to nadal. A we Francji, w zachodniej Europie, we Francji jest na przykład inaczej. Posłużę takim przykładem. Jest taka książka Wywiad Rzeka, który przeprowadza pani Krystyna Okręt z tych belgijskich okrętów. Ona jest prywatnie naturalną przyjaciółką francuskiego byłego ministra spraw zagranicznych Bernarda Kouchnera. Bardzo inteligentna pani, świetnie wszystko wie. No i przeprowadza wywiad rzekę Z byłym szefem francuskiej razwiedki hrabią Aleksandrem de Marenches. I pyta go tam o różne rzeczy. W pewnym momencie go pyta, proszę pana, z jakich środowisk rekrutują się konfidenci pańskiego wywiadu? A on taki oburzony mówi, proszę pani, co pani mówi takie rzeczy? Jacy konfidenci? Konfidenci to są w policji. U nas żadnych konfidentów nie ma, u nas są honorable correspondants. No więc ona mówi, przepraszam, nie chciałem pana urazić, ale no to w takim razie z jakich środowisk rekrutują się ci pańscy honorable correspondants? I on już taki udobruchany mówi, ach, proszę pani, z najrozmaitszych. Może to być kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu. Słyszycie państwo? Minister stanu Republiki Francuskiej może być honorable correspondant tamtejszej razwiedki. No to musimy sobie postawić pytanie, w jaki sposób dochodzi do zwerbowania takiego dygnitarza. Czy do Pałacu Elizejskiego, gdzie urzędują ministrowie stanu, przychodzi werbownik ze służb, wchodzi bez pukania do gabinetu <laughs> ministra, siada bez zaproszenia na fotelu, nogę na nogę zakłada, mówi: ekscelencjo, tu macie papierek do podpisania, pseudonim operacyjny taki i taki, tu że zachowacie w tajemnicy, a ten mówi co? Zrywa się na równe nogi, bierze fotel Ludwika XV zabytkowy, roztrzaskuje mu na łbie i karetka go na sygnale odwozi do... No tak, nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego się <laughs> zdarzyło w Paryżu. Nigdy. No to chyba tak to się nie odbywa. No ale skoro nie tak, to jak? Jakoś się musi odbywać, prawda? I wyobrażam sobie, że się odbywa tak, że do jakiegoś młodego ambicjonera przychodzi dwóch panów i mówią, proszę pana, pan bardzo ciekawe rzeczy mówi, pan jest bardzo inteligentny, jesteśmy pewni, że pan w przyszłości może oddać ogromne zasługi republice. Ale sam pan rozumie. No jak on rozumie, to zaraz zaczynają do niego spływać pieniądze, nie wiadomo skąd, no nie takie duże, ale takie, że umożliwiają mu to prowadzenie różnych kampanii politycznych. Media się zaczynają nim interesować, robią z nim wywiady i on wychodzi z anonimowości, staje się osobą publiczną, takim publicznym. No i zostaje wybrany na początek do Rady Miejskiej, prawda? Później zostaje merem, później zostaje deputowanym do Zgromadzenia Narodowego, później zostaje senatorem, a później ministrem stanu, a jeszcze potem może nawet prezydentem, bo co to komu szkodzi, jak prezydent jest przewidywalny, prawda? Co to komu szkodziło? Pan prezydent Komorowski był przewidywalny aż do bólu. I tu nikomu nic nie szkodziło. Więc no to tak, to jest takie kulturalne, bardziej zakamuflowane, ale też jest. No ktoś zapewnia i różnica jest jaka? Dlaczego? Ja tak się zastanawiam kiedyś, dlaczego, bo państwa się dzielą na poważne i pozostałe.
I w państwach poważnych tajne służby są gwarantem ciągłości. Tylko że one mają jedno zakodowane, że służą swojemu państwu, bo wiedzą, że innego nie będą miały. I tu zachodzi takie z pokolenia na pokolenie dodatnie sprzężenie zwrotne. Jak to państwo będzie silne, będzie się cieszyło szacunkiem międzynarodowym, inni się go będą bali, to nasza pozycja też będzie lepsza, prawda? To my też na tym tylko możemy skorzystać. I to jest takie dodatnie sprzężenie zwrotne. I w państwach poważnych tak jest. A jest też, oprócz tej marchewki, jest też bat, że tam nawet jak nie ma kary śmierci, to za wszelkie tam krok w bok, krok w tył, krok w przód, konwój otwiera ogień, prawda? Bez ostrzeżenia. I nawet jak nie ma kary śmierci, to tam jest i to żaden sąd tam się nie ceregieli, tylko od razu przychodzi tam dwóch killerów i go łupie mu w łeb i tam nie ma odwołania od tego.